Nowe auto największej polskiej influencerki. Kolejna firma wkłada miliardy w elektryki. Pakiet dla dzieci w ośmiusetkonnym Mercedesie? Więzienie dla właściciela Bugatti Chiron? Policja zbroi się w nowe fotoradary.
Policja otrzymała nowe urządzenie do walki z piractwem na drogach.
W ostatnich dniach wydarzyło się naprawdę dużo, ale nie musisz się martwić. Wszystkiego dowiesz się z dzisiejszego odcinka. Ja nazywam się Cylindrowy i witam Cię w Cylindróweczce, czyli najlepszych wiadomościach ze świata motoryzacji. A jeżeli chcesz być na bieżąco, pamiętaj, żeby subskrybować kanał. Na początku przyjrzymy się wypadkowi jednego z największych twórców komentarzy na polskim YouTubie, który ostatnio zasłynął z oskarżeń, niesłusznych oskarżeń o pedofilię. Wypadkowi, ponieważ nie dość, że nie było żadnych poszkodowanych, to ciężko to zakwalifikować nawet jako kolizję, bo samochód nie został uszkodzony. Ot zwykłe niedostosowanie prędkości i wjechanie do płaskiego rowu. Dlaczego więc w ogóle o tym wspominam? Bo dostałem od was multum wiadomości właśnie w tym temacie, ale tak naprawdę to nie ma o czym mówić. Jest natomiast o czym mówić w kontekście pewnej kradzieży, której dokonano w stolicy. Wyobraź sobie, że jedziesz swoim B M W po Warszawce. Stajesz nieopodal gmachu sądu na Marszałkowskiej, idziesz ogarnąć swoje sprawy. A zapomniałbym, na przednim siedzeniu zostawiasz plecak. W tym plecaku masz broń i pełno biżuterii. Normalna sprawa. Problem pojawia się, jak wracasz do swojego samochodu i widzisz w nim wybitą szybę, a plecak jak był, tak go teraz nie ma. Biżuteria według właściciela miała wartość stu tysięcy złotych. Policja w tej chwili szuka sprawców. Bardzo ciekawa sprawa. Już zapewne w waszych głowach kreują się różne historie odnośnie wyłudzenia odszkodowania. Jeżeli cokolwiek więcej pojawi się w tej sprawie, to dam wam update. Teraz o kolejnej kradzieży, dużo bardziej poważnej. O okradaniu ciebie, okradaniu mnie, okradaniu nas wszystkich, okradaniu nas z piękna motoryzacji. Tym razem chce nas okraść Ford i przeznaczyć kolejne dziesięć do dwudziestu miliardów dolarów w przeciągu następnych pięciu do dziesięciu lat na rozwój elektryków. Biorąc pod uwagę, że do dwa tysiące dwudziestego piątego roku chcą przeznaczyć już trzydzieści miliardów dolarów, robi się naprawdę pokaźna suma. A to wszystko ma służyć restrukturyzacji całej firmy właśnie w przygotowaniu pod erę elektryków. Miejmy chociaż nadzieję, że Mustang, który ukaże się już w przyszłym roku, będzie co najmniej hybrydą z V osiem pod maską. Natomiast jak za pięć lat pójdziesz do salonu samochodowego, znalezienie samochodu z silnikiem spalinowym będzie graniczyło z cudem. Ostatnio mówiliśmy o Rolls-Royce i Lamborghini, które pobiły rekordy sprzedaży, głównie dzięki świetnej inwestycji w suwy. Do tego grona dołącza Ferrari, które jeszcze w swojej ofercie suwa nie ma, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku sprzedali ponad jedenaście tysięcy egzemplarzy. Grubo, zwłaszcza że jeszcze parę lat temu Ferrari limitowało produkcję swoich samochodów do siedmiu tysięcy sztuk, po to, żeby pozostać ekskluzywną marką. Jak widać, polityka firmy troszeczkę się zmieniła.
Polityka zmieniła się na tyle, że Ferrari również do swojej oferty wprowadza S U V-a, który już niedługo ujrzy światło dzienne, a według wszystkich danych i analiz sprzedaż Ferrari powinna wzrosnąć dużo bardziej. Nigdy nie byłem fanem F jeden, do momentu aż nie obejrzałem serialu na Netflixie. Tak mnie to wszystko wciągnęło, że zacząłem oglądać każdy wyścig. Bolidy będą prezentowane na dniach, w sumie jeden z nich firmy Haas już został zaprezentowany, chociaż w czymś są pierwsi, aczkolwiek tak samo jak w wyścigach i tutaj zawiedli, bo cała prezentacja bolidu polegała na czterech zdjęciach na Twitterze. Na szczęście już w środę prezentacja bolidu Red Bulla i myślę, że będzie grubo, a wspomniany wcześniej serial na Netflixie doczeka się kolejnego sezonu na początku marca. Teraz coś dla tatusiów i ich dzieci. Można już zamówić nowego Mercedesa A M G G T Fordor sześćdziesiąt trzy S E Performance. Najmocniejszy Mercedes w historii. dwa dziewięć do setki, ponad osiemset koni, w środku luksusy, piękna bestia. Auto, które w swojej podstawowej wersji kosztuje milion złotych. A wiadomo, że warto jeszcze dorzucić skórę Nappa, specjalny kolor, kute fele. No i jakoś będzie trzeba żonie wytłumaczyć te dodatkowe sto dwadzieścia tysięcy złotych. Na szczęście Mercedes wyszedł nam naprzeciw i wprowadził specjalny pakiet, który wszystkie wcześniej wspomniane elementy zawiera. Pakiet nazywa się pakietem bezpieczeństwa dla dzieci i myślę, że niejednemu tatusiowi mógłby pomóc wytłumaczyć swojej ukochanej małżonce, dlaczego wydał aż tyle na nowe auto. Niestety chyba był to błąd, bo pakiet zmienił już swoją nazwę na edycję specjalną. A szkoda, bo to świetny chwyt marketingowy. A może faktycznie to był chwyt marketingowy, bo teraz wszyscy o tym mówią. Z chęcią przygarnąłbym wspomnianego przed chwilą Mercedesa i chyba nie tylko ja lubuję się w Mercedesach. Największa polska influencerka odebrała właśnie swoje nowe auto, czyli Mercedesa G L C Coupe. Zastanawiacie się, ile kosztowała ta wersja? Sprawdzę to dla was. Wersow wspomniała, że jest to silnik benzynowy, trochę mocniejszy. Po grillu widzimy, że nie jest to A M G. Na dziewięćdziesiąt procent jest to wersja trzysta Formatic, która ma trochę ponad dwieście pięćdziesiąt koni. Samochód jest kremowy i ma wyłożoną folię z takimi literkami W R S, pewnie skrót od Wersow. Nie mój klimat, ale wracając do samochodu, widzimy, że mamy tutaj linię A M G i to A M G Dodatkowo mamy dwudziestocalowe felgi, w środku czerwoną skórę i podstawowe reflektory. Zabrakło tutaj multibeamów. Są listwy przyprogowe, natomiast fotele nie są klimatyzowane. Patrząc na to, że jest dach panoramiczny, jest tutaj też pakiet Premium Plus. Mamy również lepsze nagłośnienie. To wszystko sumuje się na trzysta dwadzieścia pięć do trzystu czterdziestu tysięcy. Oczywiście nie wszystko da się wyłapać na filmiku. Dużo to już ocencie sami. Natomiast musicie mi wynagrodzić, bo musiałem obejrzeć szesnaście minut filmiku z Wersow, więc chyba należy mi się jakiś subik. Teraz wracamy do rzeczywistości i nie chodzi mi o rzeczywistość cenową, bo Mercedes wcale nie jest taki drogi, a kolejne auto, pomimo tego, że ma kurę na masce zamiast gwiazdy, kosztuje podobnie. Dlaczego więc do rzeczywistości? Bo coraz bardziej naszą rzeczywistością stają się elektryki. Chociaż przyznam, że elektryk, o którym będę mówił, jest całkiem fajny, przystępny, komfortowy i nieźle wykończony. A skąd to wiem? Bo jeździłem właśnie tym elektrykiem. Mowa tutaj o Skodzie Enyaq, bo właśnie wyszła wersja coupé tego suwa w bardzo egzotycznym zielonym kolorze. I tak jest to wersja R S i występuje ona również w kolejnym egzotycznym kolorze pomarańczowym. Szczególnie świetnie wygląda połączenie tych kolorów z czarnymi akcentami. Co prawda mega mi się chce śmiać, bo jest taka prezentacja właśnie tego modelu i gościu, który prezentuje ten samochód, mówi, że to jest prawdziwy sportowy samochód, który przyspiesza od zera do stu w sześć i pół sekundy. <laughs> No po prostu lol. To auto jest fajne, ale ze sportowością nie ma nic wspólnego, może oprócz takiego zadziornego wyglądu. Jest bardzo duże, jest ciężkie i sześć i pół do setki to żaden wynik, zwłaszcza jak na elektryka. Tak czy inaczej takie elektryki mogę widywać na drodze. B M W mogłoby się uczyć designu od Skody, bo ich elektryki wyglądają okropnie. Ale skoro już jesteśmy przy tych suwach coupé, to pokażę wam naprawdę fajne auto. Takie auto, które jest duże, jest wściekłe, ma bardzo mocny silnik. Ma silnik z A M G, ale nie jest Mercedesem. Mowa o najmocniejszej wersji Astona Martina D B X siedemset siedem, który przyspiesza do pierwszej setki w trzy i dwie dziesiąte sekundy. Dodatkowo możemy go zamówić na dwudziestotrzycalowych felgach i osiąga prędkość maksymalną powyżej trzech paczek. Jest to jeden z ostatnich prawdziwych rasowych spalinowych samochodów z prawdziwym wydechem. Aston Martin nie zdradził jeszcze ceny, natomiast możemy się sugerować cenami innych wersji i na pewno nie będzie taniej niż milion, a ja bym raczej obstawiał półtora miliona. Natomiast taki samochód swojej wartości raczej tracić nie będzie. A tak swoją drogą to D B X siedemset siedem ma silnik z A M G, czyli czterolitrowe podwójnie uturbione V osiem. Jest to dokładnie ten sam silnik, który występuje w E sześćdziesiąt trzy S, które miałem okazję jakiś czas temu testować.
I uwierzcie mi, jest to prawdziwy potwór. A potworem też jest Lambo z Illegal Nighta, które ostatnio zepsuło garaż na zlocie, na którym byłem. A wszystko to możecie zobaczyć na moim vlogu. Takimi autami zdecydowanie łatwo jest przekroczyć prędkość, a patrząc na nowy taryfikator już wiemy, że lepiej tego nie robić. A żeby tego było mało, policja się zbroi. Mają teraz nowe radary, których wchodzi do użytku coraz więcej. A nowe radary oprócz tego, że zmierzą nas prędkość, również nas nagrają, więc ciężko będzie panu policjantowi wytłumaczyć, że nagrał inny samochód, a nie nas. A jeszcze jedna taka bardzo ważna rzecz. Jeżeli do tej pory, mijając patrol policji, nagle przyspieszaliście, nie róbcie tego. Od tej pory nowe radary są w stanie rejestrować również prędkość pojazdu, który się oddala, a dodatkowo, tak jak wcześniej wspomniałem, wszystko nagrywają, więc policja nie musi was złapać na gorącym uczynku. Mandat przyjdzie pocztą. Ale jeżeli już będziecie jeździć super ostrożnie, a prędkość będziecie testowali tylko na niemieckich autostradach, tych takich prawdziwych, które nie mają limitu prędkości, to tam również uważajcie. Ostatnio głośno o czeskim multimilionerze, który swoim Bugatti Chiron pojechał właśnie na niemiecką autostradę, na taki odcinek, gdzie nie ma limitu prędkości. Rozpędził się tam do czterystu czternastu kilometrów na godzinę, wszystko uwiecznił, wstawił na YouTube'a, tak żebyśmy my mieli co oglądać i chwała mu za to. Tylko a propos całej tej sytuacji obudzili się oczywiście niemieccy aktywiści. Presja społeczeństwa była tak duża, że policja nie wiedziała do końca co zrobić i sporządzili wniosek do prokuratury o urządzanie nielegalnych wyścigów. Ciekawe te wyścigi, w których występuje tylko jedno auto. Raczej właścicielowi Chirona nic nie grozi, natomiast my się możemy spodziewać, że niedługo ten brak limitu prędkości na niemieckich autostradach po prostu zniknie. A teraz mam dla was jeszcze dwie smutne informacje. Pierwsza z nich jest taka, że jeżeli czekasz na swoją nowiutką Skodę Octavię, to jeszcze trochę poczekasz. Spaliła się hala produkcyjna części do Octavii i jakieś szesnaście tysięcy sztuk Octavii będzie opóźnione o kilka miesięcy. Pożar był tak ogromny, że walczyło z nimi mnóstwo strażaków przez kilka godzin. Najbardziej ucierpiało miejsce, gdzie były produkowane wewnętrzne części do drzwi Skody Octavii. Sam producent nie wstrzymuje ogólnie produkcji tych szesnastu tysięcy sztuk, po prostu zostaną one wyprodukowane bez brakujących części, no i będą czekały na parkingu. Mnie zawsze takie sytuacje martwią, bo wyprodukują ten samochód, postawią go na parking i on tam będzie sobie to kilka miesięcy czekał, a może już tam czeka kilka miesięcy, bo też nie było jakichś innych części i tak sobie niby nowiutkie auto stoi rok na parkingu. Potem odbieramy nowe auto, patrzymy na lakier z latarką, a ono całe porysowane I jedyne, do czego się nadaje, to polerowanie. Druga smutna informacja jest taka, że Renault zamknęło i zakończyło swój dział sport. czterdzieści pięć lat historii idzie w zapomnienie, nie będzie już R S-ów, nie będzie już Megane R S. A tak w ogóle to wyszło nowe elektryczne Megane, które wygląda troszkę jak statek kosmiczny. Z chęcią porównałbym elektryczne Megane do tego spalinowego, które posiadam, więc jak tylko będzie dostępna jakaś sztuka demo Meganki elektrycznej, postaram się ją załatwić i nagram dla was taki materiał. A czy to oznacza, że już w ogóle nie będzie sportowych Renault? Troszkę tak, troszkę nie, bo Renault jako takich już nie będzie, natomiast pałeczkę przejmuje Alpine. Tymi smutnymi informacjami kończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętaj, żeby zostawić suba i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piona!